Dzień dobry, ludziki. Mam nadzieję, że ten czas przedświąteczny mija wam w spokoju, a jak słuchaliście poprzednich odcinków, to mam nadzieję, że dały wam to ukojenie i mam takie poczucie, że dały, bo przynajmniej część osób do mnie napisała i podzieliła się swoimi odczuciami i nawet nie wiecie, jakie to jest dla mnie motywujące i ten cały proces mi to umila, kiedy widzę, że te szczere historie, które wam opowiadam i które są często obnażające i mi nie jest łatwo o tym mówić, ale też traktuję ten podcast w jakimś stopniu terapeutycznie. Wychodzę z założenia, że warto mówić na takie tematy, warto pewne rzeczy normalizować i przede wszystkim upewniać się w jakimś stopniu, że te sytuacje, które często nas spotykają i które są dla nas wstydliwe, to tak naprawdę ta druga strona powinna być bardziej zawstydzona, bo to są te osoby, które często potrafią nas skrzywdzić, źle potraktować, umniejszyć, ale ten wstyd przechodzi na nas, dlatego też ten podcast jest dla ludzi, którzy nie udajemy, że takie wydarzenia nam się przydarzyły i niestety mieliśmy z nimi do czynienia, więc walczymy z tymi demonami. A przede wszystkim mam nadzieję, że daję wam trochę wsparcia i macie to poczucie, że nie jesteście z tymi problemami sami. I dlatego ten podcast jest stworzony. Przede wszystkim to była moja motywacja. Dzisiaj natomiast chciałem z wami porozmawiać też na ważne tematy. Uwielbiam powtarzać słowo ważne, wiem, przy każdym praktycznie wstępie to mówię, ale mam zawsze takie poczucie, że to są nie tematy luźne, tylko takie, które się tyczą czy to mojej społeczności, czy zdecydowanej większości z nas. I ten temat jak najbardziej też się zalicza do tych ważnych. I dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o stereotypach związanych właśnie z gejami i temu takim założeniem, jaki gej jest lub powinien być. I czuję się tutaj kompetentny jako osoba ze społeczności, żeby się wypowiedzieć na temat własnych doświadczeń, z jakimi ja stereotypami musiałem dorastać i się zmierzać. A jeżeli chodzi o stereotypy związane chociażby z lesbijkami czy z osobami trans, nie będę udawał, że wiem lepiej od nich, dlatego kiedyś na pewno bardzo bym chciał oddać im głos. Standardowo zapraszam do pisania do mnie również, jakbyście chcieli się już dzielić swoimi historiami. Ale ogólnie chciałbym dać głos tym osobom, żeby one opowiedziały też o swoich doświadczeniach i o tym, z jakimi stereotypami musimy się zmierzać jako społeczność, bo Uwierzcie mi, jest ich ogrom. Często jest nam zabierana taka jednostka związana z byciem człowiekiem. I tutaj ten cały odcinek będzie oscylował wokół tego, bo często mam wrażenie, że jestem traktowany jako właśnie mężczyzna homoseksualny, jak jakiś inny gatunek, a nie przede wszystkim człowiek. I całą historię z jakimiś przykładami, z jakimiś własnymi doświadczeniami, jak zwykle wam opowiem i was przez nią przeprowadzę. Te najbardziej płytkie stereotypy, które mi przychodzą na myśl, jeżeli chodzi o gejów, to to, że mamy luźny nadgarstek, wysoki głos, że w sumie jesteśmy jak kobiety i pewnie nimi chcemy być tak naprawdę. W takim klimacie niestety dorastałem. I tak, kochani, czasy się zmieniły i na pewno całe szczęście słyszę coraz mniej tego typu komentarzy, co nie zmienia faktu, że jest to też spowodowane tym, że się otaczamy fajnymi ludźmi i żyjemy poniekąd w bańce. I zakładam, że wy też macie takich ludzików w swoim towarzystwie, którzy no oczywiście takich obraźliwych komentarzy ani nie sugerują takich rzeczy. Ale jest to spowodowane tym, że już mamy tą swobodę w dobieraniu sobie znajomych. Natomiast jeżeli wracamy do czasów szkolnych, a nawet studiów, myślę, że część z was mogła mieć takie doświadczenia, plus niestety takie komentarze i tak po dziś dzień ja słyszę, na przykład oglądając czasem wiadomości. I właśnie słyszałem jakieś kilka miesięcy temu wywiad z Krzysztofa Śmiszka z politykiem PiSu. Krzysztof Śmiszek wypowiadał się na temat związków partnerskich i wtedy ten polityk z PiSu bardzo oślizgle, bardzo umniejszająco stwierdził, że Krzysztof Śmiszek ma żonę, mając na myśli jego partnera Roberta Biedronia. I no to jest absolutnie komentarz nie na miejscu. I to mi się kojarzy z takimi tekstami, gdzie się sugeruje, że jeden z partnerów w związku homoseksualnym, tutaj mówię oczywiście o gejach, pełni rolę kobiety. I jest to cały czas patrzenie się przez tą heteronormatywność, przez te barwy, gdzie cały czas sobie próbujemy jakoś uprościć dany temat i próbujemy doszukać się jakichś wspólnych mianowników między tym, że jeden z tych partnerów musi zapewne pełnić taką rolę właśnie bardziej kobiety, czy to poprzez swoje zachowanie, czy też wykonywanie pewnych obowiązków, które niestety bardziej się kojarzą na przykład oczywiście w tym staromodnym układzie rodziny związkowym z kobietą. Związek dwóch mężczyzn to związek dwóch mężczyzn. Kropka. Proszę, nie doszukujmy się żadnych wspólnych mianowników właśnie związanych z tym, że zapewne jeden z tych partnerów bardziej pełni rolę kobiecą. Jeżeli chodzi o luźny nadgarstek, będę to regularnie, myślę, powtarzał w moim podcaście, już o tym wam wspomniałem, wydaje mi się przynajmniej z 2 razy, że każdy ma możliwość ekspresji, która jest autentyczna z nim lub z nią. Nie ma jednej poprawnej formy męskiej lub kobiecej na wyrażanie siebie. Na czym by mi zależało, to to, żeby nasze społeczeństwo dawało sobie tą swobodę na byciu sobą, bez dawania sobie tej presji, że mężczyźnie lub kobiecie coś nie wypada i tym samym muszę to w sobie naprawić, bo jest to po prostu właśnie niemęskie, niekobiece, nie wpasowujące się w jakąś normę. Nie lubię tego zwrotu. Chciałbym, żebyśmy też odchodzili od tego, ale w skrócie myślowym wiecie, co mam na myśli. I żebyśmy też tak naprawdę tych zachowań, tej ekspresji, którą każdy ma, uważam, swoją, co jest świetną sprawą, uważam, to jest właśnie ta wyjątkowość każdego człowieka, żebyśmy nie poddawali tego ocenie, że jak ktoś to robi inaczej niż ja, niż jak to jest przyjęte przez ogół, to jest to godne komentarza czy agresji, czyli takie, wiecie, krokodylowe zachowania. Zastanawiam się, czy też macie taką refleksję, że jak już mieliśmy taki dostęp łatwy do internetu, to wtedy stworzyło się takie zjawisko oczywiście tych trolli internetowych, hejterów, taka łatwość w bardzo szybkiej ocenie kogoś i no, te wszystkie portale, wiecie, typu Pudelek, ale nie tylko, naprawdę to jest widoczne dosłownie wszędzie, na Facebooku też, pod wieloma artykułami. Zawsze znajdzie się ktoś, kto napisze bardzo agresywny, chamski komentarz, bardzo szybciutko oceniający. I zastanawiam się, czy ta narracja internetowa nie przeszła też niestety trochę w świat realny, gdzie ludzie też potrafią bardzo tak szybko kogoś ocenić, obgadać i tym samym też bullyingować bardzo często. Jakoś mam takie poczucie po prostu, że internet dodał dodatkowej amunicji do cichego przyzwolenia na taki hejt i w jakimś stopniu znormalizowania go w życiu codziennym. Jeżeli chodzi o kolejny stereotyp, a tak naprawdę rolę, w którą my, geje, jesteśmy obsadzani, to specjalista od stylu i włosów. Czasem mam wrażenie, że ludzie zakładają, że w genach jest nam zapisana wiedza na temat tego, co jest teraz w modzie, I można nam absolutnie zaufać w tej kwestii. Powiem wam, że zawsze mnie to krępowało, wprawiało w jakiś dyskomfort, jeżeli osoba, którą dopiero poznałem albo znam bardzo krótko, jest to, nie wiem, nasze drugie spotkanie i ta osoba wie o mojej orientacji, to ona wejdzie w tą taką jakąś fantazję filmową i właśnie się naoglądała takich filmów, gdzie przyjaciel gej pomoże jej się ubrać na randkę albo na imprezę, później pogada z nią o seksie i jest taką właśnie maskotką. Często w tak filmach jesteśmy przedstawiani, gdzie jesteśmy tylko tak naprawdę często od tych dwóch rzeczy, od ubioru i od gadania o seksie. Sam miałem z tym do czynienia, gdzie ludzie wchodzili w ten schemat i traktowali, spłycali mnie po prostu, krótko mówiąc, i pomimo tego, że nawet nie mieli wyrobionego zdania na temat mojego gustu, to po prostu sam fakt o tym, że wiedzieli o mojej orientacji, powodował, że oni wchodzili właśnie w taką scenę filmową, gdzie oni chcieli mojej porady i jakoś od razu czułem dyskomfort. Mam przyjaciół, którzy rzeczywiście uważają, że się dobrze ubieram i czasem przy okazji zapytają się mnie, czy to do tego pasuje i jakie jest moje zdanie na ten temat, ale dalej mam takie poczucie, że pytają się ciska, a nie geja. Przyjaciela geja właśnie, który w genach ma tą wiedzę zapisaną. A co do właśnie maskotki, która też jak najbardziej porozmawia o życiu seksualnym bohaterki w filmie, to też tego doświadczyłem na własnej skórze, gdzie moja orientacja sprawiała, że wiele osób rościło sobie prawo do pytania się mnie o życie seksualne, zadając naprawdę czasem detaliczne pytania. Z jednej strony rozumiem ciekawość, ale była ona absolutnie niedopasowana do poziomu relacji, w której byłem z tymi osobami. Uważam, że rozmawianie o seksie z przyjaciółmi powinno być okej pod takim względem, że to jest przecież nasza potrzeba fizjologiczna, naturalna. Nie powinna być aż tak wstydliwa do takiego stopnia, gdzie podejrzewam, że bardzo możliwe, że macie podobne doświadczenia, że rodzice udawali, że ta sfera życia w ogóle nie istnieje. Tak samo jest z politykami, którzy uważają, że edukacja seksualna to seksualizowanie dzieci. Zawsze rozwala mnie ten argument. Uważam, że w szkołach absolutnie potrzebna jest podstawowa wiedza, która tyczy się tej ważnej sfery życia każdego człowieka. Udawanie, że tego nie ma, jest po prostu niedojrzałe i kierowane często pobudkami religijnymi, a miejsce religii nie jest w polityce i w prawie, ale to tylko w teorii, jak na razie, w praktyce absolutnie tego nie odczuwam. Podejrzewam, że wy również.
No i te pobudki religijne, wiecie, i te wartości religijne w ogóle się nie dostosowują do zmieniającego się świata. No i argument, że seks jest grzechem, powinno być już tylko mówione jako żart, a nie argument do tego, żeby blokować takie ważne inicjatywy. Mamy taki gag z przyjaciółmi, że nasi rodzice i większość społeczeństwa jest do takiego stopnia zawstydzona tematem seksu, że zamiast słowa seks mówią Taki po prostu dźwięk. Mam nadzieję, że to wyhaczyliście. Nie ma opcji, żeby oni porozmawiali jakoś naturalnie o To już przekracza ich strefę komfortu do takiego stopnia, że to słowo tak naprawdę w ich ustach nie może się pojawić. No a wracając do moich doświadczeń, to tak też mnie krępowało, jak ktoś mało mi znany rości sobie prawo do pytania o moje doświadczenia seksualne. Jakoś sobie nie wyobrażam tego w drugą stronę, gdzie dwoje heteroseksualnych ludzi wali takimi bezpośrednimi pytaniami na pierwszym czy drugim spotkaniu. W takich momentach czułem się, jakbym był innym gatunkiem człowieka, gdzie w końcu ktoś napotkał taki przypadek, no i musi skorzystać z okazji, żeby się zapytać, bo tego Pokemona rzadko można złapać. W ogóle często dochodzi do absurdalnych teorii na temat seksu gejów, gdzie sam od mojej przyjaciółki, nie podam imienia, myślała, że u nas jest tylko i wyłącznie dostępna pozycja na doggy style. Albo moja ex-przyjaciółka w wieku 23 lat zapytała się mnie, w waszym seksie dochodzi do penetracji, tak? No tak, odpowiedziałem. To też możecie zajść w ciążę? Jezus! Jezus! Dodam jedynie, że nie dlatego jest moją ex-przyjaciółką. Tak dla ścisłości. Kolejna teoria pochodzi od mojego przyjaciela, geja, który mi powiedział, że jego kolega stwierdził, że jak kobieta w ciąży nie je mięsa, to jej dziecko będzie homoseksualne. I właśnie, kochani, po takich historiach mam poczucie, że edukacja seksualna byłaby całkiem fajnym pomysłem. Trochę teraz było na wesoło tych różnych jakichś teorii i pomysłów na nas. A teraz troszkę poważniej, bo niestety kolejną rolą, w którą jesteśmy obsadzani, to bycie dewiantami. Czyli jakimiś zboczeńcami, którzy paradują półnago po ulicy. Jesteśmy maszynami seksualnymi, gdzie naszym charakterem jest tak naprawdę tylko nasza orientacja seksualna. Po pierwsze, dodam, że w tym podcaście też nigdy nie będzie oceniane, z iloma partnerami się spało. Jest to sprawa indywidualna, każdy ma inne potrzeby i jest to ludzka, fizjologiczna potrzeba.
Nie definiuje tego w żadnym stopniu drugiego człowieka. Oczywiście też będę zahaczał tutaj o tematy polityczne, bo nie da się uniknąć ich tak naprawdę w tym kontekście. Jest to też tak naprawdę odzwierciedlenie choć części społeczeństwa. Nie dość, że maszyny seksualne, to jeszcze seksualizują dzieci. Pamiętam głosy, które się czasem słyszało czy czytało w artykułach. Co ja mam dziecku powiedzieć? Jak mam jemu to wytłumaczyć? No właśnie, w idealnym świecie chciałbym, żeby rodzic był gotowy na powiedzenie dziecku, że nie ma jednej poprawnej orientacji seksualnej. Jest ich więcej i każda z nich jest naturalna. Nie inna, bo to słowo też mnie drażni w tym kontekście. Jest to potwierdzone naukowo. Często tego typu komentarze słyszało się odnośnie Marszów Równości. I tak, zgadza się, część uczestników lubi się ubierać skąpo podczas tego wydarzenia. Jest to ich forma ekspresji, chęci świętowania tego wydarzenia właśnie w taki sposób. Z mojego doświadczenia zazwyczaj może to było 10-15% uczestników. Jak mnie osobiście to nie drażni, to wiem, że dla niektórych jest to coś kontrowersyjnego i dodatkowa amunicja do krytyki całej naszej społeczności. Czy te skąpe stroje są najlepszym ubiorem na Marsz Równości, gdzie walczymy o równe prawa? Sam czasem się zastanawiam. Porównałbym to chociażby do tego, że no nie pójdę w tank topie do mojego biura, do korporacji. Jednakże nigdy nie będę osobą, która by jawnie to krytykowała, bo nigdy nie chciałbym odebrać komuś możliwości ekspresji zgodnej z nim lub z nią. Zastanawiam się jedynie, czy jak u nas jeszcze w Polsce jest to kwestia wywalczenia tych najbardziej podstawowych praw, które mają nam ułatwić codzienne życie, a nie jest to wielka impreza jak w Holandii czy w Niemczech, czy po prostu dobór takiego stroju jest odpowiednim do celu, który sobie wyznaczyliśmy w trakcie Marszu Równości. Bardzo jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. Jak wy podchodzicie do Marszów Równości, do ubioru. Serio, dawajcie znać. We Wrocławiu podczas Marszów Równości niestety regularnie pojawia się obrzydliwa furgonetka, gdzie jakiś facet z megafonu nazywa nas pedofilami i skanduje, że przed nami trzeba chronić dzieci. Jakieś tam banery też są na tej furgonetce, sugerujące, że nasza orientacja to równa się pedofilia, niestety. I ta furgonetka to też jest dla mnie odzwierciedlenie części społeczeństwa, bo niestety nie tylko w trakcie Marszów Równości słyszy się czasem takie komentarze. Wara od dzieci czytałem regularnie w newsach i postach związanych z rządową ustawą o związkach partnerskich, która jest obecnie procesowana.
Tak, kochani, wjeżdżam na mocny temat, ale jak mógłbym go ominąć? Nie udawajmy, że to nie jest też część naszej niestety rzeczywistości, tej szaroburej. I nasza społeczność też musi się mierzyć z takimi okropnymi komentarzami. No i jest to absolutnie skandaliczne, żeby orientację seksualną przyrównywać do zaburzenia seksualnego, jakim jest pedofilia. To już chyba najbardziej skrajny pogląd i rola, w którą część społeczeństwa chce nas obsadzić. Tutaj nie zamierzam tłumaczyć, dlaczego takie myślenie jest absolutnie nie na miejscu i skrajnie obraźliwe. Wiem, że słuchają mnie mądrzy ludzie i to rozumie się samo przez siebie. Natomiast o czym chciałem wspomnieć, to współczuję mojej społeczności, gdzie jest w niej już sporo tęczowych rodzin w Polsce, gdzie nie dość, że ich rodziny nie są prawnie zabezpieczone, to jeszcze muszą dźwigać ciężar właśnie tego typu komentarzy i oskarżeń. Są liczne badania potwierdzające, że dzieci wychowywane przez pary jednopłciowe rozwijają się tak samo dobrze jak dzieci par heteroseksualnych. I tu sobie wynotowałem, że przekonuje o tym Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne. Analogiczne stanowisko ma między innymi Światowe Towarzystwo Zdrowia Seksualnego, Polskie Towarzystwo Seksuologiczne i Amerykańska Akademia Pediatrów. Natomiast czynnikami wpływającymi negatywnie na rozwój dziecka wychowanego przez rodziców tej samej płci są stereotypy i uprzedzenia występujące w środowisku tego dziecka, czyli na przykład w szkole, na studiach, na podwórku. Do tych wniosków, które wam właśnie tutaj przytaczam, doszli również polscy badacze, według których brak wsparcia otoczenia par homoseksualnych oraz braku możliwości sformalizowania związku przez opiekunów mogą prowadzić do zachwiania stabilności i poczucia bezpieczeństwa w życiu rodzinnym. I żeby nie było, że to jest tylko moja opinia, pod opisem dzisiejszego odcinka znajdziecie link do badań naukowych potwierdzające moje słowa. Wspomniałem też w tym odcinku o edukacji seksualnej. Wyobraźcie sobie, kochani, gdyby w szkole mielibyśmy dostęp do takich źródeł, które właśnie znajdziecie w tym linku. Naprawdę nasze społeczeństwo funkcjonowałoby zupełnie inaczej. Żeby się chronić przed takim hejtem, komentarzami, oskarżeniami, potrzebujemy zmiany prawa.
Ponoć teraz rząd procesuje właśnie ustawę, która ma nas chronić od dyskryminacji na tle orientacji seksualnej i przed mową nienawiści. Mega mocno trzymam kciuki, żeby doszło do tej nowelizacji kodeksu karnego, bo jest to coś absolutnie niezbędnego. Szczerze mnie czasem zadziwia ilość teorii i ról, które mogą być nam, gejom, przypisane. In the end of the day jesteśmy wszyscy ludźmi z uczuciami, potrzebami, ale i wadami. Zawsze będę starał się dołożyć cegiełkę do równości, dla tematów ważnych dla mnie i mojej społeczności. Cenię sobie bardzo naszą społeczność i ją podziwiam w wielu aspektach, ale nie zamierzam jej idealizować z prostych powodów. Składa się ona z różnych ludzi, którzy potrafią nas skrzywdzić, co też mówiłem o tym w podcaście, albo źle nas zaprezentować. Ale to nie oznacza, że jest to odzwierciedlenie całej naszej społeczności. I tak staram się oceniać ludzi, którymi my, geje, też jesteśmy, a często w moim odczuciu jest nam ta ludzka cząstka odbierana. Z nie do końca zrozumiałego dla mnie powodu jesteśmy traktowani trochę w innych kategoriach niż reszta społeczeństwa. I chciałbym żyć w społeczeństwie, które próbuje mnie poznać jako jednostkę, zanim obsadzi rolę, którą wyciągnął z filmu lub wiadomości, też bardzo często fake newsów. Co nie ulega mojej wątpliwości, to to, że zasługujemy na równe traktowanie, bez względu na orientację seksualną oraz płeć. To jest podstawowa baza, na którą każdy z nas zasługuje, z której możemy startować. Reszta zależy od nas. Mam nadzieję, że otaczacie się takimi ludźmi i jak spotykacie kogoś nowego, to te osoby stopniowo poznają waszą wielowarstwowość. Nie próbują was od razu wsadzić do jakiegoś wora właśnie z filmu, czy z wiadomości, czy z jakichś innych teorii, które wam przytoczyłem zaledwie kilka, ale nie wątpię, że wy też macie i jestem niesamowicie ciekawy, super jakbyście się podzielili i tymi już takimi naprawdę, naprawdę tragikomicznymi teoriami pośmiejemy się z tego wszyscy razem. Więc dawajcie znać. Przede wszystkim wam życzę, żeby już was nikt nie wkładał w żadną szufladę czy szafę. Wydawałoby się, że takie podejście do drugiego człowieka powinno być już standardem, a nie jest. I tym akcentem chcę zakończyć dzisiejszy odcinek. Chcę jeszcze wam jedynie napomknąć, że robię sobie małą przerwę i chciałbym jeszcze w tym roku nagrać ostatni odcinek podsumowujący ten rok, podsumowujący ten podcast, ale też chcę, żebyście mnie trochę lepiej poznali i podzielę się kilkoma fun faktami o mnie i powiem, jak mi ten rok minął, do jakich refleksji doszedłem.
Więc jeszcze sobie ładnie spuentujemy ten pierwszy sezon, który był dla mnie taki ważny. A teraz wam życzę spokojnego przygotowania do świąt, bo wiem, jak to w polskich domach wygląda. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Słyszymy się za 2 tygodnie. Elo!